Poranek Radia TOK FM.
Dominika Wielowieyska, witam Państwa. Gościem Radia TOK FM jest Jacek Sasin, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Panie pośle, a to na przykład Palikot ujawnił, że dostał od agentów CIA treść rozmowy między Jarosławem Kaczyńskim a Lechem Kaczyńskim, z której wynika, że Jarosław Kaczyński mówił Lechowi Kaczyńskiemu, że trzeba lądować, bo Rosjanie chcą mu popsuć święto. To co by pan powiedział?
No to niech ujawni treść tej rozmowy, ale niech nie tylko mówi, ale niech ujawni treść, niech ujawni dokumenty, bo powinniśmy w tej sprawie rozmawiać nie o domysłach, tylko o dowodach, relacjach konkretnych osób.
Ale dlaczego pan tego samego nie powie Antoniemu Macierewiczowi?
Ależ tego samego oczekuję od Antoniego Macierewicza. Dokładnie tego samego oczekuję.
Nie, ja słyszę, że pan ciągle go usprawiedliwia, że opowiada jakieś bzdury o trzech osobach, które przeżyły, a wy wszyscy tłumaczycie, no trzeba sprawdzić to.
Ale dlaczego? Panie redaktor, no oczywiście, że trzeba sprawdzić, bo akurat w tym przypadku nie są to tylko słowa Antoniego Macierewicza, tylko jest wiele relacji, zeznań złożonych chociażby w prokuraturze, więc jak rozumiem pod rygorem prawdziwości, mówienia prawdy, które potwierdzają, że takie informacje były przekazywane tego poranka, przekazywane chociażby przez funkcjonariuszy rosyjskich służb będących na miejscu. I my byśmy tylko oczekiwali, my, członkowie zespołu parlamentarnego Antoniego Macierewicza, żeby takie informacje były przez polską prokuraturę w jakikolwiek sposób weryfikowane.
Ale panie pośle, czytał pan już wyjaśnienia ambasadora Turowskiego. Co tak naprawdę było mówione? Ta sprawa była wyjaśniana wielokrotnie. Pan cały czas mówi, że prokuratura nie wyjaśniła. Ta sprawa była wyjaśniona. Ambasador tłumaczył, że jeden z rosyjskich funkcjonariuszy powiedział, że są coś w rodzaju takich oznak odruchowych w przypadku osób, które zmarły i tylko o to chodziło w przypadku trzech osób i ta sprawa była wyjaśniona. Teraz niestety jest następna afera wywołana przez Antoniego Macierewicza i nie ma w PiSie osoby, która powiedziała: Boże, stop temu szaleństwu, niech Antoni Macierewicz się wreszcie uspokoi. To jest taki wasz Palikot.
Pani redaktor, ja przede wszystkim chciałbym, abyśmy mogli o sprawie katastrofy smoleńskiej rozmawiać rzeczowo.
No właśnie rzeczowo, cytuję ambasadora, to co powiedział, to było już wyjaśnione.
Rzeczowo. Tak, chciałbym, żebyśmy rozmawiali rzeczowo, a rozmowa rzeczowa, jeśli ma być rzeczową, to nie może się odbywać w sytuacji takiej, że postawienie jakiegokolwiek pytania w tej sprawie, które by, czy jakiejkolwiek kwestii, która by kwestionowała oficjalną linię, jaka została przyjęta po katastrofie, nie może wywołać histerii. A tak się w tej chwili dzieje. No jest któryś dzień z rzędu rozmawiamy w mediach o niczym innym, tylko o tym, co powiedział Antoni Macierewicz.
To jest kwestia odpowiedzialności za słowo w debacie publicznej.
I tak, na pewno, to prawda.
Są rodziny, które słyszą to. Zdaje sobie pan sprawę z tego.
Ta odpowiedzialność za słowo w tej sprawie powinna być szczególnie mocno egzekwowana, natomiast to nie zwalnia nas z dyskusji na temat tego, co wydarzyło się 10 kwietnia. Nie może być tak, że my w imię właśnie takiego fałszywego, wydaje mi się, fałszywej chęci zamknięcia tej sprawy, uznania, że wszystko jest wyjaśnione, żebyśmy w tej sprawie nie zadawali pytań, bo tych pytań jest bardzo wiele i nie ma na nich odpowiedzi.
Jestem winna panu sprostowanie, bo oczywiście Palikot nie twierdzi, że dostał od agentów CIA treść rozmowy, bo jeszcze nie osiągnął poziomu Antoniego Macierewicza, ale mimo wszystko obaj panowie są zbliżeni w swoich doniesieniach.
Ja myślę, że Janusz Palikot dawno już przekroczył wszystkie granice. Mówił przecież wielokrotnie o tym, że no właśnie, na podstawie czego?
Znaczy mówił o tym, że prawdopodobnie tak wyglądała rozmowa, ale nie widzi pan podobieństwa właśnie Antoniego Macierewicza z Palikotem, nieodpowiedzialne głoszenie rozmaitych tez.
Na podstawie czego? Tak mówił. Właśnie nie widzę, panie redaktor, właśnie nie widzę tego podobieństwa, bo Janusz Palikot głosi różnego rodzaju szokujące teorie, nie mając do tego absolutnie żadnych podstaw. Natomiast w przypadku tym, o którym mówię, możemy oczywiście się spierać, czy trzeba o tym dzisiaj w tym momencie mówić, czy to jest wyjaśnione, czy nie jest wyjaśnione. Są relacje na ten temat i Antoni Macierewicz zawiadomił prokuraturę dlatego, że uważa, iż prokuratura nie podjęła w tej sprawie czynności, które powinna była podjąć.
Ale czy pytał pana Antoniego Macierewicza, jacy to są świadkowie, gdzie są dokumenty?
No tak, ale to ja nawet nie muszę pytać Antoniego Macierewicza, bo te relacje są przytoczone w ostatnim raporcie, który został 10 kwietnia opublikowany.
I co powiedział?
To są bodajże relacje czterech osób, w tym właśnie ambasadora Turowskiego i pana Dacewicza, funkcjonariusza Biura Ochrony Rządu, jeszcze dwóch osób, które potwierdzają, że tego dnia ta informacja była informacją wiarygodnie przekazywaną przez osoby do tego powołane.
No ale to zostało wyjaśnione, a pan cały czas mówi, niech prokuratura wyjaśni, jak to zostało wyjaśnione.
No ale właśnie jak zostało wyjaśnione? Bo ja słyszę właśnie, że zostało to wyjaśnione.
No ambasador tłumaczył, co miało miejsce. Przecież zostało pochowane 96 osób.
Natomiast tak, ale pani redaktor,
Są badane <laughs> dokumenty, no naprawdę, no nie, to jest jednak rodzaj szaleństwa, no panie pośle.
ale nie możemy każdego pytania, które, czy każdej wątpliwości, która się pojawia, traktować jako szaleństwa, bo trochę tak jest.
Nie, ja też mogę twierdzić, ja też mogę się zapytać, czy 96 osób przeżyło i zostało zesłane przez Putina na Sybir i też mogę powiedzieć, mogę pytać, no.
No nie, no ale pani pytanie, pani redaktor, ale pani pytanie nie ma żadnych podstaw w jakichkolwiek dokumentach, dowodach, relacjach, więc byłoby nieuzasadnione to pytanie. Natomiast to pytanie mi się wydaje oczywiście, można się spierać, czy to jest dobry moment, czy może trzeba było wcześniej to pytanie postawić, prawda, czy wcześniej może trzeba było o tę kwestię dyskutować. Natomiast na pewno jest tak, że w sprawie Smoleńska wiele spraw nie zostało należycie wyjaśnionych i za to odpowiada polska prokuratura i polskie władze.
Panie pośle, pan Antoni Macierewicz twierdzi, że minister Jerzy <clears throat> Miller sfałszował dokumenty, materiały. Czy <clears throat> wobec tego nie powinniście złożyć zawiadomienia do prokuratury? Bo wydaje mi się, że albo to są gołosłowne oskarżenia, a jeśli macie jakieś dokumenty, to należałoby zawiadomić prokuraturę.
Ja muszę powiedzieć, że czekam wreszcie na taką merytoryczną dyskusję, gdzie obie strony usiądą i zaczną dyskutować.
Nie, ale nie odpowiada pan na pytanie, czy złożyliście zawiadomienie do prokuratury przeciwko Millerowi, skoro sfałszował dokumenty?
Odpowiadam.
Bo trzeba brać odpowiedzialność za słowa.
Ja wiem, że pan minister Macierewicz składał wiele zawiadomień do prokuratury. W tej chwili akurat nie pamiętam, czy dokładnie w tej sprawie złożył, a nie chcę wprowadzać słuchaczy słuchaczy w błąd. Natomiast generalnie rzecz mówiąc, chciałbym, żeby doszło w tej sprawie, jako obywatel to mówię, żeby doszło do takiej merytorycznej rozmowy tych, którzy reprezentują odmienne stanowiska w tej sprawie, bo tego mi najbardziej dzisiaj brakuje. Chciałbym, żeby eksperci komisji Millera, a dzisiaj tej komisji, którą kieruje pan Lasek, i eksperci zespołu parlamentarnego Antoniego Macierewicza wreszcie usiedli i zaczęli się wymieniać argumentami. Bo dzisiaj te argumenty padają gdzieś obok siebie i one nie mają miejsca, gdzie się schodzą. A my, ludzie, którzy tego słuchają, powiedzmy ja jeszcze gdzieś może bliżej się tym zajmuję, ale większość Polaków nie jest w stanie, nie jest przygotowana do tego, żeby samemu ocenić, kto ma rację. I stąd takie, a nie inne rozbieżności w ocenie tej sprawy.
No, pan Binienda był proszony przez prokuraturę, żeby przedstawił swoje wyliczenia i nie chciał przyjść.
Ale jednocześnie były liczne zaproszenia ze strony zespołu parlamentarnego do spotkania, takiego właśnie spotkania ekspertów, bo samo przyjście pana profesora Biniendy do prokuratury myślę niewiele zmieni, jeśli chodzi o naszą wiedzę, o wiedzę Polaków w tej sprawie. I zresztą wszystkie dokumenty, wszystkie symulacje, na których opiera się pan profesor Binienda, zostały do prokuratury przekazane, więc prokuratorzy tą wiedzą dysponują. Natomiast mnie by chodziło o to, żebyśmy my, obywatele, mogli zapoznać się z argumentami obu stron i żeby one zostały skonfrontowane w bezpośredniej rozmowie.
Panie pośle, w gazecie był artykuł pana Antoniego Miklaszewskiego, który stawia pytania <clears throat> o organizację wizyty Lecha Kaczyńskiego i pyta między innymi o to, dlaczego ta wizyta została przez Kancelarię Prezydenta tak źle przygotowana. Znaczy planowanie całej uroczystości tak wcześnie rano było błędem, ponieważ każdy przygotowujący wizytę bierze pod uwagę pewne uwarunkowania pogodowe dotyczące danego regionu.
No muszę powiedzieć, że to dosyć absurdalny tekst. Rzeczywiście ja się z nim zapoznałem, nawet zastanawiałem się, czy w jakikolwiek sposób na niego reagować, ale to jest taki tekst, który, jak rozumiem, każdy może sobie usiąść i popełnić. Dziwię się trochę,
Nie, to jest osoba, która się zajmowała organizacją wizyt, więc pytanie, kto ustalał szczegóły wizyt.
no nie wiem, jakich wizyt się zajmowała, ponieważ te twierdzenia, które w tym tekście są zdecydowanie absurdalne. No jak sobie pan Miklaszewski, tak, wyobraża organizowanie wizyty w ten sposób, że przewidujemy, że być może coś nastąpi i tak rozumiem, że prezydent czy premier powinni kilka godzin wcześniej polecieć i na takim lotnisku w Smoleńsku siedzieć i czekać, jeśli się okaże, że akurat nic się nie wydarzyło. No to jest dosyć...
Nie, on wskazuje, że poprzednia wizyta była zaplanowana na godzinę 14 i to było absolutnie racjonalne, biorąc pod uwagę, że poranne mgły są bardzo częste na bardzo złym lotnisku, które nie powinno być otwarte.
To jest... No ale to tak naprawdę w ogóle idąc tą drogą rozumowania należałoby uznać, że w ogóle jakakolwiek aktywność polityków związana z przemieszczeniem się w jakieś inne miejsce powinna odbywać się w godzinach późno popołudniowo-wieczornych. No przecież to jest dosyć absurdalna teza.
Ale rozumiem, że to pan odpowiadał za harmonogram, tak, tej wizyty.
Naprawdę Za harmonogram. No.
No, o której po prostu się rozpoczną uroczystości. Ktoś musiał to ustalić.
Takie były te ustalenia zapadały w gronie kilku instytucji, które tą wizytę przygotowywały, w tym Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa, która jakby od tej strony tam na miejscu przygotowania samych uroczystości, bo przecież pamiętajmy, że prezydent Lech Kaczyński no miał być najważniejszym uczestnikiem tych uroczystości, ale w tych uroczystościach uczestniczyło bardzo wiele osób, rodzin katyńskich, przede wszystkim rodzin katyńskich, które jechały tam pociągiem.
Ale nie odpowiada pan na pytanie, kto ustalił taki harmonogram.
Ale odpowiadam, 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 odpowiadam. Jak mówię, odbyło się to z drogą uzgodnień instytucji, które przygotowywały tą wizytę. Ja nie wiem, dlaczego akurat pan premier był tam w godzinach późniejszych. Przypominam sobie wcześniejsze wizyty prezydentów i wcześniejszą wizytę prezydenta Kaczyńskiego, ale również wizyty prezydenta Kwaśniewskiego. No one zawsze odbywały się w takich godzinach właśnie okołopołudniowych czy przedpołudniowych, bo ten program tak był ustawiany. Nie było w tym nigdy nic dziwnego. Znaczy nagle dzisiaj się okazuje, że to jest coś, co jest rzeczą szczególnie, szczególnie dziwną. Dla mnie ten argument po prostu nie jest przekonywujący.
Nie, znaczy wydaje mi się, że jak rozliczacie kancelarię premiera do tego stopnia, że posłowie siedzą i wpatrują się w Tomasza Arabskiego, to warto zapytać także o zadania kancelarii prezydenta.
Ale o co? No ale o co? No właśnie, no właśnie, no o co?
Właśnie o to chociażby.
No o...
Dlaczego panie ministrze, przecież kancelaria prezydenta też mogła stwierdzić, że lotnisko w Smoleńsku jest bardzo źle przygotowane i nie powinno się tam lądować.
Tak, pani redaktor, owszem, moglibyśmy
Tak samo jak Arabski.
stwierdzić, jeśli mielibyśmy ku temu jakiekolwiek przesłanki. Otóż mamy pretensje do służb rządowych, a w tym przypadku akurat do ministra spraw zagranicznych, że tej informacji, którą posiadał, informacji przekazaną przez Rosjan, że to lotnisko nie gwarantuje bezpieczeństwa lądowania najważniejszych osób w państwie, że ta informacja, że no ale, no pani redaktor, naprawdę, ale trzymajmy się faktów.
Ale przecież to było od dawna. Ile Kaczyński już tam lądował na tym w Smoleńsku.
Lech Kaczyński lądował i nie tylko Lech Kaczyński, również inne osoby lądowały na tym lotnisku w czasie, kiedy to lotnisko funkcjonowało, było lotniskiem funkcjonującym.
Tak.
W roku 2010 to lotnisko nie funkcjonowało, jak dzisiaj wiemy, było zamknięte, w związku z czym nie spełniało warunków bezpieczeństwa i o tym Rosjanie informowali polskie służby dyplomatyczne, ambasadora Bara, który wykonał tutaj swój obowiązek i tą informację przekazał swojemu przełożonemu ministrowi spraw zagranicznych. Niestety pan minister Sikorski już nie pofatygował się, żeby przekazać tę informację do kancelarii prezydenta. Gdybyśmy taką informację posiadali, być może upieralibyśmy się, pewnie byśmy się upierali, że nie, no ale pani redaktor, no ale na podstawie czego pani tak uważa?
Obawiam się, że mieliście świadomość tego, jak to wygląda. Znaczy, no bo jesteście głównym organizatorem, macie obowiązek sprawdzić wszystkie warunki wizyty.
Na podstawie, no nie, no. Pani redaktor, może właśnie wyjaśnimy, kto tu jest głównym organizatorem. Otóż jeśli chodzi o ścisłość, porozumienie funkcjonujące do dzisiaj zresztą, porozumienie podpisane przez szefów czterech instytucji państwowych, Kancelarii Premiera, Prezydenta, Sejmu i Senatu, precyzuje, że odpowiada za przewóz osób na uroczystości poza granicami państwa szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. On koordynuje wszelkie działania. Pułk lotniczy, samolot należał do pułku lotniczego nadzorowanego przez ministra Obrony Narodowej, przez służby przez służby rządowe. Pani doskonale zdaje sobie sprawę, jak wyglądała współpraca rządu z prezydentem Lechem Kaczyńskim w tym okresie. My naprawdę mieliśmy bardzo poważne problemy, żeby podstawowe informacje w tej sprawie ze strony rządu otrzymać.
No, <clears throat> strona rządowa myśli coś innego, ale panie pośle...
Nawet nie dopuszczono do wizyty ministra Handzlika w Moskwie, który właśnie chciał pojechać i cokolwiek w tej sprawie uzgodnić ze stroną rosyjską. Dostał informację, dostaliśmy informację jako Kancelaria Prezydenta, że wszystkie sprawy uzgodnił już minister Arabski w czasie swoich pobytów w Moskwie i ta wizyta ministra Handzlika nie jest potrzebna, więc naprawdę nie przerzucajmy dzisiaj winy na Kancelarii Prezydenta.
Nie, bo...
I jeszcze jeden argument, ostatni już, jeszcze jeden argument. Jeśli rząd dzisiaj chce zrzucić winę z siebie na Kancelarię Prezydenta, to
Znaczy nie ma co zrzucania się, bo Kancelaria Prezydenta jest współorganizatorem wizyty.
dlaczego, no dobrze, ale w jakim zakresie? To dlaczego wypłacane były odszkodowania rodzinom ofiar? No przecież odszkodowania wypłaca ten, kto odpowiada za stratę. No, jak mi wiadomo, te odszkodowania,
Ale zarówno Kancelaria Prezydenta, jak i premiera reprezentuje państwo, więc przecież nie prywatny sektor pan reprezentuje.
te odszkodowania wypłacały, jak mi wiadomo, te odszkodowania były wypłacane przez rząd, a nie przez Kancelarię Prezydenta.
A dlaczego pan nie pojechał do Smoleńska i do Moskwy, do rodzin?
A ja
Bo strasznie często zarzucacie, że tam się nikt nie sprawdził. A dlaczego przedstawiciele Kancelarii Prezydenta nie byli aktywni?
Ależ byli przedstawiciele kancelarii, no mnie nie było, no ale ja nie byłem jedyną osobą z kancelarii prezydenta.
A w Moskwie pana nie było.
No był minister Duda w Moskwie.
Tak, ale tylko w sprawie ciała Marii Kaczyńskiej nie pomagał rodzinom.
Ale z tego, co mi wiadomo, był w kontakcie i rozmawiał z rodzinami, na ile mógł, pomagał rodzinom również tam.
A pan dlaczego nie pojechał?
A bo ja miałem inne zadania tutaj na miejscu. No, to nie jest przecież tak, że tak samo chyba wszyscy członkowie rządu nie pojechali do Smoleńska czy do Moskwy. Natomiast no jeśli tam już ktoś był i tak jak w tym przypadku minister Arabski czy pani minister ówczesna Kopacz reprezentowały tam polskie państwo, no to wymagalibyśmy od nich, żeby stanęli na wysokości zadania, a tak się nie stało.
Musimy kończyć. Ale szkoda, że Kancelaria Prezydenta się nie włączyła. Dziękuję bardzo.
Włączyła się, powtarzam jeszcze raz, włączyła się.
Bardzo skromnie. Dziękuję za rozmowę. Gościem Radia TOK FM był Jacek Sasin z PiS. Zapraszam Państwa na informacje.